Witam. Na dzisiaj Peugeotik. Był już on kilka razy u nas. Co tym razem żeśmy w nim robili? Przede wszystkim kapeć koła tylnego i zepsuł się tutaj przełącznik świateł. Cała, cała manetka wleciała nowa. Kupiona niby do tego modelu, ale jednak, ale jednak coś. Jak z tym kołem tylnym raczej nie było problemu. Wszystko tak jak się Adaś spodziewał. Tak tutaj z tą manetką, no tak trochę, trochę, trochę nie po kolei, trochę było komplikacji. Jak jesteście ciekawi, jak to, jak to wyszło i co tam się działo z tą, z korpusem manetki w sumie, niby taki sam, ale inny, to zapraszam na film. To co? Oglądamy.
Jest dziura, znaczy dziura, gwóźdź. Tu o jest. Nie wiem, czy zobaczycie, czy nie. O, tu o, na samym rogu. Tu jest bity. Tu się kończy ząbek i tu jest coś wbite. No to co, jedziemy do wulkanizatora. Może uda się, żeby zrobił na poczekaniu. No i zostanie nam jeszcze ten przybloknięty włącznik do zrobienia i byłby, byłby gotowy.
Jest trochę kiepsko z tą linką. Znaczy kiepsko. Ten nowy uchwyt jest do innego typu linek. Jakby ta linka tu miała kołnierz, bo o co chodzi? Przechodzi to wszystko na wylot. Linka nie ma o co się zaprzeć. Widzicie? O. No nie ma o co się zaprzeć ta linka. To jest w tej nowej klamce. Znaczy w, kor- w korpusie nowym. Stary korpus tu ma tylko nacięcie. Linka cała nie przejdzie. Zaprze się. O! Nie przejdzie ta linka dalej. Yy. No co tu dużo mówić. No jest to budżetowy korpus. Yy. Nie jest to po oryginale. Temat jest o tyle, że tak powiem, krytyczny, że dzisiaj jest sobota, na poniedziałek właściciel tym skutrem jedzie do pracy. Jedzie do pracy. No niestety tak to niekiedy bywa. Prosił, żebyśmy coś wykombinowali. Minęła z godzina. Adaś wymyślił. Nakołkujemy tutaj, zrobimy kołka, żeby linka dochodziła dotąd i się opierała, opierała się o kołek. Jeśli pęknie korpus, właściciel mówił, że bierze to na siebie, bo ja chciałem to odesłać i zamówić po oryginale na przyszły tydzień. Po oryginale, znaczy odesłać, nawet nie odesłać, rzucić do siebie na sklep na, na półkę, niech leży, w końcu się sprzeda, a zamówić po oryginale takie jak ma być. Yy, właściciel bierze to na siebie, jakby się coś stało, także nawiercamy tutaj i zakołkujemy No i zobaczymy, co z tego będzie. Zakołkujemy albo zanitujemy. Mamy nawiercone. Takie coś nam wyszło. Cyk. Myślę, że jest, że jest ok. Dobra, idę coś tutaj, coś tutaj wymłodzi, jakiegoś kołka i będziemy sprawdzać. Wiecie co? Przynitowałem dwa nity. Lepszy by był jeden taki dłuższy, ale no Adaś nie miał. Są dwa krótsze. Próba. Jestem przekonany, że będzie to ok. Jest. Sądzę, że to, że to będzie działać. Sądzę, że to będzie działać. Wymyśliłem jeszcze jeden sposób. Opaskę zaciskową. Tutaj przy końcu skręcić dobrze, żeby po prostu tu się, tu się opierała o, o klamkę. Wiecie, wchodziłoby dotąd, tu by była opaska i jakoś by było. Powiedzmy, że y, lepsze to niż nic. Jednak, jednak, że tak określę, zamienniki, zamienniki nie zawsze są tak dobre, nie zawsze są tak dobre jak oryginały. Dobra, działa to jakoś. Aha, przeskoczyło. Przeskoczyło. Dobra, idę, idę szukać yy, takiego czegoś długiego. Takiego czegoś długiego. Da się to teraz. Muszę to rozmontować. Podejście drugie. Nit na, na wylot. Przeszedł. Wygląda oryginalnie. Dobra, patrzymy. Patrzymy, co my tu narobili. Dobra, jest. Cyk, cyk. Siedzi. Nie, sądzę, że to już będzie działać. Mm, trochę się umęczyłem, bo bałem się, żeby mi tu żadna strona nie pękła, bo mogło, wiecie, cyk, ułamać się i już wtedy by było pozamiatane. Tak jest funkcjonalnie, czyli działa to. To co? Montujemy z powrotem.
Sprzęt gotowy. Wszystkie prace, które były zaplanowane, zostały, zostały zrobione, czyli kapeć z tyłu. Trzeba było koło wyciągnąć. Jakbyście potrzebowali wyciągnąć koło, wystarczy popuścić lekko wydech na szpilkach i wysuniecie koło. Nie trzeba całkiem wydechu ściągać. O tyle dobrze. Mniejszy koszt naprawy. No i ten przełącznik, przełącznik e, zespolony lewy, no, nie kupiony po oryginale, oczywiście drobne różnice, no i problemy. Sumując wszystko, nie wiem, czy wyszedł taniej, czyli koszt zakupu przełącznika i, i przeróbki. Wątpię, żeby to wszystko wyszło taniej. Wszystko działa. Kierunki są. Jeden, drugi, klakson. Światła się zmieniają, bo już sprawdzałem. O, nawet długimi można mrugnąć, bo jest, jest z, jest z tak zwanym Judaszem. No to co? No to subki, lajki, komentujcie, co myślicie. No i do następnego razu. Ja wjeżdżam następnym. Na razie, hej.